Cześć, z tej strony Bartek Ogarek. Zobaczcie, mam taki palniczek, sobie kupiłem. Bardzo fajny. Oraz dwa gazy. To znaczy tego kupiłem od razu, tego tak samo, a tego kupiłem trochę później, bo to znaczy w sumie dzisiaj, z tego względu, że myślałem, co się z nim stało. On jest nowy, ma dopiero dwa dni, a gaz normalnie po, połowa była płomienia była. I to była wina zatkania dyszy. I nie ma tu żadnego przycisku. Na maksa odkręcę. O. Płomień to jest gdzieś tu dotąd, nie? O, tu, tu dotąd. Bardzo fajny. Można podgrzewać coś ciekawego. No fajnie gaśnie, bo jak pamiętacie, miałem kiedyś biały. Takie gówno, za przeproszeniem. Ale no, no. Yy, za niedługo będzie też fajna rzecz. Można powiedzieć gdzieś nowy nabytek do garażu. No, no to zobaczycie. No, yy, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.